Yahoo! Przylatuję do Polski. Tak, naprawdę przylatuję do Polski. Już za miesiąc, naprawdę już za miesiąc. Jest 13 u mnie. Więc tak, za miesiąc będę w Polsce. Zaraz po swoich urodzinach. Wow! Jak to się stało? Jak do tego doszło? Jak to możliwe? Słuchajcie, jestem tak podekscytowana. Zresztą widać po mnie, jak o tym mówię, to się cała trzęsę, chyba z podniecenia. Takie waku-waku typowe. Japońskie waku-waku. Emocje muszą troszkę opaść, zanim zacznę wam mówić o szczegółach. Słuchajcie. Po pierwsze, to nie jest prank, to nie jest żart, to nie jest clickbait. To dzieje się naprawdę. Dostałam wiadomość jakiś czas temu i to wcale nie było bardzo dawno temu. Dostałam to może miesiąc temu max. Kiedy byłam na spotkaniu z moją przyjaciółką i najpierw pomyślałam, że to jest jakiś żart, że dostałam wiadomość od kogoś, kto sobie żartuje. Bo jak to mnie z Japonii zapraszać do Polski na konwent? Czy to nie jest jakiś bardzo zły, niefajny żart, ponieważ dużo osób chce mnie spotkać i dużo osób do mnie pisze, że chciałoby mnie spotkać w Polsce i nagle taka wiadomość, no nie, no coś mi śmierdziało, coś mi nie grało, ale stwierdziłam, dobra, odpiszę. I się okazało, że nie jest to żart, że nie jest to prank, że naprawdę jest to <laughs> organizacja konwentu Tsuru, konwentu, który odbywa się od 2012 roku w Rybniku. W tym roku 23 i 24 listopada oczywiście będę na obu dniach, będę w każdy dzień i w sobotę, i w niedzielę, przyjadę już dzień wcześniej, więc jeżeli nocujesz na Conplace w piątek, to może mnie spotkasz, jak tam będę łazić z kamerą i coś tam do siebie gadać, bo oczywiście chciałabym wszystkim pokazać, jak się dobrze bawię na Tsuru. Mam dla Was przygotowane prawie albo nawet ponad 10 godzin atrakcji. Nie jestem w stanie teraz powiedzieć, bo gdzieś tam mam ten plan zapisany u siebie na komputerze, ale jest tego sporo. Zaczynamy w sobotę, kończymy w niedzielę. Tak naprawdę do ostatnich godzin, do ostatniej osoby, która wyjdzie z konwentu. Co mogę od siebie powiedzieć? Jestem w szoku, jestem zaszczycona, że mogę być na tym konwencie. Dziękuję bardzo serdecznie za zaproszenie. Bardzo Wam za to dziękuję, bardzo dziękuję za odzew, który się pojawił, że jesteście szczęśliwi, że przyjeżdżam, że na pewno będziecie, że chcecie się ze mną spotkać. Ja też bardzo się cieszę i jestem mega podekscytowana. Wiem, że ten film będzie pod tytułem mega, bardzo, mega, bardzo podekscytowana, waku waku i tak dalej, ale taka jest prawda. Po prostu nie potrafię innych uczuć z siebie wyrzucić, jak radości i szczęścia i zadowolenia. Zwłaszcza, że w listopadzie mam urodziny i traktuję to jako ogromny prezent urodzinowy dla mnie i tak naprawdę też dla Was taki prezent świąteczny, bo wiem, że dużo osób chciało się ze mną spotkać i bardzo osób o tym marzy, bo wręcz piszecie mi to w komentarzach i zawsze było mi głupio, bo nie wiedziałam, kiedy przyjadę, nie wiedziałam, kiedy się pojawię w Polsce, a zawsze jak przylatuję prywatnie, to zazwyczaj mam coś do załatwienia, jakiś szpital, jakiś lekarz, jakiś spotkanie, coś tam, coś tam, wiecie, jak to jest zawsze prywatnie. Ciężko jest coś zorganizować samemu, a tutaj taka po prostu możliwość.
Jak normalnie spadło z nieba, spadło z nieba, <laughs> spadło z nieba dla nas wszystkich, więc mam nadzieję, że spotkamy się na konwencie. Wszystkie szczegóły odnośnie biletów, dojazdu, miejsca konwentu, wszystko jest w opisie, więc sprawdź opis, sprawdź wszystkie linki. Napisz też, czy będziesz na konwencie, bo chciałabym się bardzo z wami spotkać i jestem bardzo ciekawa, ile osób na konwencie to będą moi widzowie, a ile osób to jakieś takie, wiecie, osoby, które przyszły popatrzeć, bo ktoś przyjechał z Japonii. No powiem wam, że dalej nie wierzę w to, co mówię, że to jest tak po prostu nierealne dla mnie. I taka radość, takie zadowolenie. Nie potrafię tego inaczej określić, jestem przeszczęśliwa, ponieważ no, przyjeżdżam do tej Polski i chciałabym też coś dla was jeszcze nagrać wcześniej przed wyjazdem do Polski, a mam trochę pracy, to wpadłam na taki pomysł. Ponieważ jest dużo osób, które dopiero mnie poznały, jest dużo osób, które pewnie chcą mnie poznać, a jest całkiem sporo filmów do nadrobienia, a przez ten rok dużo się u mnie zmieniło. Jak jesteście na bieżąco, to wiecie o tym, że już nie mieszkam w tym samym miejscu, że troszkę się za mną kolekcja powiększyła, że zmieniłam włosy. Dużo się pozmieniało, <laughs> dużo się naprawdę u mnie dzieje. I takie do Was, może nie pytania, może bardziej prośba. Piszcie swoje pytania w sekcji komentarzy i ja zrobię z tego Q&A. Myślę, że dawno nie było żadnego fajnego Q&A. Ostatnie chyba było w tamtym roku, więc fajnie by było zrobić przed moimi kolejnymi ósmymi z kolei urodzinami, bo jak wiecie, jestem dzieckiem, które ma 8 lat. Mentalnie zrobić kolejne Q&A, więc piszcie pytania do Q&A pod tym filmem. Piszcie też, czy będziecie na Tsuru, a ja postaram się między zleceniami, między Kyoto a Narą, a Tokio, a coś tam nagrać ten film dla Was z odpowiedziami i potem już normalnie lecieć z filmami przed wyjazdem. O, jak pięknie słoneczko wyszło tutaj na Ribaja. Więc ja z tym słoneczkiem uciekam, bo ono też tutaj zachodzi. Ja też będę uciekać, żeby zmontować ten film. Postaram się, by film był jak najkrótszy, tylko po to, żeby Was poinformować, że widzimy się w listopadzie. No i oczywiście, że proszę Was o pytania do Q&A, bo tak fajnie by było mieć chociaż tak parę pytań do odpowiedzenia na nie. Ode mnie na razie to tyle. Jeżeli coś by się zmieniło, to znów nagram taki krótki film. W sumie nie jest tak aż taki krótki, jak myślałam, ale na pewno coś nagram i Was poinformuję. Jeżeli chodzi o moje oczy, to też są to soczewki z poprzedniego filmu, więc też Was tam zapraszam serdecznie. I uciekam, uciekam, uciekam z ekscytacją po prostu dziecka. Bye bye!
言い聞かせてるけど、巻き戻しの魔法は使えないから。逃げ出したい臆病者なんて言わないで。